Dzień dobry, chciałam się podzielić z paczuszką, którą dostałam od Bożeny Weryszko z kanału Bożena Weryszko. Za komentarz nagroda. Dostałam taki piękny tag bożonarodzeniowy. Przyszła paczuszka przed świętami. Śliczny, naprawdę, tak się cieszę, że go dostałam. Taki piękny jest. To ile warstw? Proszę, ile tu ma warstw? Prześliczny. Tak. Z bliska tak wygląda. Następnie dostałam takie pudełko pełne pierniczków. Pierniczki oczywiście już zjedzone, na święta zjedzone. Tu, proszę. Pięknie watowane w środku, takie mięciuśkie. Jest środeczek, a tutaj jest tył. Następnie dostałam pierwszą w życiu gnieciuszka. Pierwszy raz widzę gnieciuszka, wstążeczkę gnieciuszka. Super, super, dziękuję bardzo. I piękną koroneczkę, taką z chościkami, chwości, chościkami, które można sobie poobcinać i dodać do prac różnych. Bardzo przydatna rzecz. I śliczną, prześliczną koroneczkę. Tu, taką śliczną koroneczkę. No, prześliczna jest ta koroneczka. Oraz takie gołąbki, które można wykorzystać do prac ślubnych, komunijnych i bierzmowania. Wystarczy obciąć tutaj troszeczkę i można gołąbki wykorzystać. I taką pudełeczko przydasi. Taki piękny z foamiranu kwiatuszek. Śliczny. I tu jeszcze prześliczną różyczkę. I z papieru takie przecudowne kwiatuszki. Proszę popatrzeć, jak piękne są powyginane te płatki. No nawet nie myślałam, że tak można zrobić kwiatuszki, wyginając płatki. Takie piękne. I takie jagódki oraz listeczki róży. I super, takie małe listki, które można wykorzystać w pracy materiałowe. No świetne są, naprawdę ekstra. A to wszystko pięknie było zapakowane w takim pudełeczku ręcznie robionym przez Bożenkę. Zapraszam wszystkich do kanału Bożeny Weryszko. Bożenka robi bardzo fajne prace, miesza sobie papiery, naprawdę są oryginalne prace. Dziękuję Ci, Bożenko, za paczkę. Żegnam się, pa!